Queen Brunhild?
Królowo Brunnhild?
Queen Brunhild, please let me talk to you.
Królowo Brunnhild, pozwól mi z tobą porozmawiać.
This trouble between us has to be settled.
Nasze kłopoty muszą zostać rozwiązane.
Please, Queen Brunhild.
Proszę, królowo.
I have something that's rightfully yours, which I must return.
Mam coś, co należy do ciebie.
Indeed, you have something that is rightfully mine.
Rzeczywiście masz coś, co należy do mnie.
But it is far too late for you to return it.
Za późno, żeby to zwrócić.
The Christians make much of forgiveness.
Wasi chrześcijanie wybaczają sobie.
Don't look for such in me.
Nie żądaj tego ode mnie.
I don't, Queen Brunhild.
Nie żądam, królowo Brunnhild.
All I can do is say how bitter my sorrow is for the way I treated you in front of the cathedral.
Mogę tylko wyznać, jak gorzki jest mój żal za to, jak cię potraktowałam przed katedrą.
I was jealous.
Byłam zazdrosna.
And I thought of what seemed to be happening.
I pomyślałam o tym, co mogło się dziać.
I couldn't bear it.
Once I loved a man who I thought the gods themselves had sent me.
Kochałam kiedyś mężczyznę i myślałam, że zesłali go bogowie.
I loved the whole world because he was in it.
Kochałam cały świat, bo on tam był.
Long we were parted, but I could bear it,
Długo się nie widzieliśmy, ale mogłam to znieść. Bo wiedziałam, że kiedyś wróci.
because I knew he would return one day. But when he came again,
Kiedy znowu się zobaczyliśmy,
it was as if his heart had been wiped clean.
uczucie było wymazane z jego serca.
I loved him as I had,
Kochałam go,
but he did not love me.
a on mnie już nie.
We were strangers, as before we had been lovers.
Byliśmy sobie obcy, a kiedyś tak bliscy.
Siegfried!
Siegfried.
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 Brunhild, I have done you a terrible Let us speak no more of the cathedral.
Wyrządziłam ci straszną krzywdę. Nie rozmawiajmy więcej o katedrze.
I am not speaking of the cathedral.
Nie o tym mówię, o czymś gorszym.
I speak of something far worse. What are you talking about?
O co ci chodzi?
You have done me no other great harm.
Nic mi więcej nie zrobiłaś.
Once I loved a man too,
Kochałam kiedyś mężczyznę, który nie kochał mnie.
and I could not bear it, for the world was an empty place.
Nie mogłam tego znieść, bo świat był pusty bez niego.
So when Hagen came to me with an unholy thing
Kiedyś Hagen przyszedł do mnie z przeklętą miksturą, która wypędziłaby stare wspomnienie i zasiała nowe w ich miejsce.
that would banish the memory of old loves and plant a new one there, I blinded myself to what was right and gave it to that man to drink.
Oślepłam na to, co złe i dałam to temu mężczyźnie do wypicia.
It was Hagen's magic.
To były sztuczki Hagena.
Siegfried never knew, and even if he did, there would be nothing he could do.
Siegfried nigdy się nie dowiedział. Gdyby nawet tak się stało, nic by na to nie poradził.
That is my great sin against
To mój wielki grzech przeciwko tobie.
you. And him.
I jemu. Będę za to pokutować do końca moich dni.
And I will do penance for it for the rest of